No i w sumie udało mi się to zrobić. O, on się rusza. Ten kondonek taki fajny na nim. Zostały mi takie dwie części. To jakaś zaślepka i takie coś. Pies to drapał. No i na nową wersję do czujnika. Natomiast ekranik, proszę. O. Tak to tam wygląda, całkiem estetycznie. No ja mam dzielone te białe gówno tutaj. O, i teraz tak. I do góry, o, prawie że w ten sposób. O. No zobaczymy. No tak to jest. No zobaczymy, jak to będzie się... No jest to lepiej, 100 razy lepiej. No zobaczymy. Gadam, zobaczymy, ale czy to warto było ręką? No, jest bardziej czytelnie. No przynajmniej z punktu widzenia moich oczu, tak o. Mam lepszy zasięg do tego prawego. Zobaczymy.